Pierwszy transport. 14 czerwca 1940 roku Niemcy deportowali do nowo utworzonego obozu koncentracyjnego Auschwitz grupę 728 Polaków z więzienia w Tarnowie. Datę tę uważa się za początek funkcjonowania obozu. Tydzień później dołączyło do nich 313 więźniów z Wiśnicza. Noszą najstarsze oświęcimskie numery od 31 do 1071. Kim byli ci, którzy w pierwszym transporcie trafili do Auschwitz? Polakami, w większości młodymi ludźmi, uczniami, studentami, żołnierzami, członkami konspiracyjnych organizacji. Kwiatem polskiej młodzieży. Mieli po 17-20 lat i chcieli walczyć o wolną Polskę. 13 czerwca 1940 roku w tarnowskim więzieniu wydają więźniom depozyty, formują w kolumnę i prowadzą do żydowskiej łaźni. Każdy musi zanurzyć się po uszy w basenie pełnym brudnej wody z chlorem. W łaźni trzymają ich do rana, po czym pędzą na dworzec przez opustoszałe ulice Tarnowa. Osobowy pociąg z wagonami drugiej klasy. Zakaz otwierania okien. Przy wejściach stoją esesmani z bronią. Pociąg rusza. Nikt nie wie dokąd. Na dworcu w Krakowie słyszą komunikat. Paryż padł. Euforia wśród Niemców. Pociąg wolno toczy się dalej. Na chwilę zatrzymuje się na stacji z napisem Auschwitz, a potem wjeżdża na jakiś boczny, rzadko używany tor. Wagony się trzęsą, koła skrzypią. Po kilkunastu minutach pociąg staje. Nieco wcześniej, w gorące popołudnie, esesmani z psami otaczają torowisko przy budynku dawnego monopolu tytoniowego. To oni przywitają pierwszy transport więźniów do obozu. Skład, pełen umęczonych zaduchem więźniów, zatrzymuje się z piskiem hamulców przy towarowej rampie. Krótką chwilę ciszy przerywają krzyki Niemców. Drzwi wagonów otwierają się z hukiem jedne po drugich. Stłoczeni w nich więźniowie, popędzani przez strażników, zaczynają zeskakiwać na rampę. Spada na nich grad uderzeń pejczami, pięściami, kopnięć ciężkimi buciorami. Oprawcy biją gdzie popadnie, w głowę, plecy, brzuch. Upadających kopią po nerkach i goleniach. Podniecone psy dopadają kolejne ofiary. Krew miesza się z kurzem, spływa po przerażonych twarzach i plami ubrania. Witajcie w Auschwitz.
Od pierwszego dnia załoga Auschwitz konsekwentnie wdraża obozowy system, w którym nie ma miejsca na ludzkie odruchy. Pierwszorzędną rolę odgrywają w nim niemieccy kryminaliści, którzy obsadzili funkcje kapo i blokowych. Żadna najgorsza samowola, żadne najgorsze traktowanie przez strażników nie dotyka więźniów tak boleśnie, nie działa tak na ich psychikę, jak tego rodzaju postępowanie ze strony współwięźniów. Tak później we wspomnieniach komendant Rudolf Höss opisze sposób, w jaki w obozie tłamsi się psychikę ofiar i przejmuje nad nimi kontrolę. Właśnie to, konieczność bezradnego przyglądania się, jak więźniowie funkcyjni, kapo i blokowi męczą swoich współtowarzyszy, działa druzgocąco na psychikę pozostałych uwięzionych. Kapo i blokowi mają wciągać ofiary w tryby demoralizującej machiny. Alienacja w cierpieniu ma być chlebem powszednim. Sadystycznym nękaniem staje się obozowa gimnastyka. Oprawcy ryczą: padnij, powstań, padnij, powstań. A ofiary w tumanach kurzu zalewają się potem i krwią, bo padając rozbijają sobie nosy i kaleczą czoła na butach towarzyszy. Ćwiczenia gimnastyczne to także kaczy chód w przysiadzie, turlanie się w kurzu czy sprinterski bieg z jednego końca placu na drugi, urozmaicony od czasu do czasu żabką. Gdy ktoś mdleje, polewa się go wodą, a kiedy przytomnieje, za karę musi nieruchomo utrzymać pozycję w przysiadzie. Pokrwawionych i nieprzytomnych koledzy muszą zanosić pod studnię i cucić, żeby esesmani i kapo mogli dalej się nad nimi znęcać. Z każdą godziną ludziom ubywa sił, ich ciała drżą ze zmęczenia. Za każde uchybienie, zwłokę lub słabość czeka bicie. Ta szaleńcza zabawa powtarza się przez następne dni. Wreszcie po 2 tygodniach więźniowie z pierwszego transportu zostają przeniesieni do właściwego obozu. Wchodzą na teren byłych koszar przez bramę z szyderczym napisem Arbeit macht frei, praca czyni wolnym. Dostają przydziałowe pasiaki, na które muszą naszyć swoje obozowe numery oraz czerwone trójkąty, symbol politycznego przestępstwa. Praca okazuje się mozolnym wysiłkiem ponad ludzkie siły, a bicie staje się nieodłączną częścią codzienności. Więźniowie funkcjonują na granicy wytrzymałości, przebudowując stare budynki i stawiając nowe. Wznoszą nowe, solidniejsze ogrodzenie. Wszystkie czynności wykonują w biegu, bici pejczami i pałkami, które mają poprawiać wydajność pracy.
Racje żywnościowe okazują się głodowe. Ludzie szybko opadają z sił. Ranni i pobici nie mogą liczyć na medyczną pomoc. Żaden z nich, już nie ludzi, a numerów, nie rozumie zachowania niemieckich oprawców i nowych porządków, które sprowadzają się do tego, że więźniowie nie mają żadnych praw, nigdy nie mają racji. Śmierć, odarta z majestatu, staje się stałym elementem porządku dnia. Powszednieje, obojętnieje. By w tym świecie żyć i trwać, trzeba mieć siłę psychiczną, fizyczną i niebywałe szczęście. Zwłaszcza szczęście. Więźniowie z pierwszego transportu tworzyli struktury przyszłej administracji obozowej, w której pełnili ważne funkcje. Zakładali obozowy ruch oporu i aktywnie w nim uczestniczyli. Z upływem czasu ludzie z numerami obozowymi składającymi się z trzech cyfr budzili szacunek nie tylko wśród pozostałych więźniów, ale także wśród esesmańskiej załogi. Cechowali się oni niezwykłymi wręcz solidarnością i koleżeństwem. Wieloletni pobyt w obozach koncentracyjnych poczynił wśród nich straszliwe spustoszenie. Marian Kołodziej, oznaczony numerem 432, po wywiezieniu z Auschwitz był więziony także w Gross-Rosen, Buchenwaldzie, Sachsenhausen, Mauthausen i Ebensee, gdzie 6 maja 1945 roku został wyzwolony przez Amerykanów. Ważył wówczas 36 kg. Większość spośród 728 pierwszych więźniów Auschwitz nie miała tyle szczęścia. Wojnę przeżyło tylko 298 z nich. Ostatni, Kazimierz Albin, numer 118, zmarł w lipcu 2019 roku. Pamiętajmy o nich nie tylko przy okazji Narodowego Dnia Pamięci o polskich ofiarach niemieckich nazistowskich obozów koncentracyjnych. Do usłyszenia.